Siema, dzisiaj zgodnie z obietnicą przedstawię Wam metodę intensyfikacji treningu, czyli tego, w jaki sposób trenować ciężko, ale też krótko. I jak to wygląda w praktyce? Przede wszystkim, dla kogo jest ta metoda? Jest to metoda dla osób, które potrzebują skrócić czas swojego treningu lub potrzebują jakiegoś urozmaicenia, lubią ciężko trenować i lubią dawać z siebie wszystko. Jest to też metoda dla osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych, ponieważ trzeba przede wszystkim rozumieć, jak działa cała metoda budowania siły. Trzeba wiedzieć, że trzeba mieć nadwyżkę kaloryczną, mieć odpowiednią ilość białka, regenerować się, bo metoda jest bardzo ciężka. Jeżeli ktoś po prostu chce ćwiczyć w ten sposób i nie dba o całą resztę, to naraża się na kontuzję. Trzeba również poprawnie wykonywać ćwiczenia, czuć swoje ciało, potrafić określić zapas, czyli jeżeli wykonuję jakąś serię, to rozumiem, że jestem jedno powtórzenie, dwa powtórzenie w zapasie i mimo, że to w tej metodzie nie będzie potrzebne jakby do testowania, to warto mieć taki poziom czucia mięśniowego, który świadczy już o tym poziomie średnio zaawansowanym. I jak to wygląda w praktyce? Przede wszystkim pomówmy o tym, czym są metody submaksymalne, maksymalne i supramaksymalne. Na potrzeby tego wideo uznajmy, że maksymalne nasze możliwości w fazie koncentrycznej w wyciskaniu to jest metoda maksymalna. Więc submaksymalne będzie wszystko poniżej tych możliwości, czyli na przykład zrobienie 3 serii z zapasem na 2 powtórzenia, a metody supramaksymalne to zrobienie wszystko powyżej naszych maksymalnych możliwości, czyli na przykład osiągamy upadek mięśniowy, po czym partner treningowy pomaga nam wycisnąć ciężar, a my jeszcze opuszczamy 1, 2, 3 razy. I teraz, jeżeli zrozumiemy, że większość metod, jakie stosują ludzie, jest submaksymalna z pojedynczymi seriami maksymalnymi, no to dojdziemy do wniosku, że głównie koncentrujemy się na fazie koncentrycznej i przetrenowujemy nasze ciało z perspektywy właśnie tych ruchów koncentrycznych. Skoro jednak nasze ciało ma możliwości do opuszczania tego ciężaru jeszcze przez 2-3 powtórzenia, to nawet wykonanie serii maksymalnie ciężkiej wciąż pozostawia te, powiedzmy, RIR 3 dla fazy ekscentrycznej. Więc gdybyśmy chcieli maksymalnie zastymulować nasze ciało z perspektywy wyłącznie jednej serii, no to oczywiście musimy doświadczyć zarówno upadku mięśniowego w fazie koncentrycznej, jak i bliskości tego upadku mięśniowego w fazie ekscentrycznej. I w wielkim skrócie na tym polega właśnie metoda intensywnościowa, czyli z jednej serii wyciągnąć tak dużo, żeby nie było potrzeby robić serii drugiej. I teraz w praktyce wygląda to właśnie tak, jak opisałem. Wyciskamy ciężar do upadku mięśniowego, następnie partner treningowy pomaga nam podnieść te 1, 2, 3 jeszcze powtórzenia, a my się koncentrujemy na tym, żeby opuścić je wolno i dokładnie.
Jeżeli te warunki spełnimy, to tak naprawdę możemy przejść już do kolejnego ćwiczenia. Czyli w metodzie intensywnościowej zazwyczaj wykonujemy wyłącznie jedną serię na ćwiczenie. No i tutaj w zależności kogo posłuchacie, czy Mike'a Mentzera, czy Doriana Yatesa, tych ćwiczeń wykonujecie od jednego do kilku. Ja rekomendowałbym jednak wykonać kilka ćwiczeń na partię, czyli bliżej tych metod Doriana. Dla przykładu, na przykład na najszersze grzbietu można by wykonać podciąganie, pullover i jakieś wiosłowanie. Wszystko po rozgrzewce i seriach wstępnych w jednej serii roboczej maksymalnie ciężkiej i po czymś takim spokojnie kolejny trening pleców mógłby być na przykład za jakieś 72 godziny. To jak poukładacie sobie trening, czy to będzie metoda full body workout, czy push-pull, czy góra-dół, czy jakkolwiek inaczej, to już jest inna bajka. Bo jak zobaczycie, jeżeli byście przyszli tylko zrobić plecy, dzień pleców, czyli takim klasycznym splitem i mieli wykonać tylko 3 serie, to trening byłby skrajnie krótki. Stąd większość osób ze szkoły intensywnościowej chodziła raczej tak 3 razy w tygodniu na siłownię, bo nie było po prostu potrzeby latać te 5-6 razy w tygodniu. Stąd, tak jak wspominałem, jest to idealne narzędzie do budowania formy u osób, które cenią sobie czas, no i po prostu nie mają tego czasu aż tak dużo na trening. Chłopaki później się przede wszystkim koncentrowali na tym, żeby się dobrze zregenerować, jakby rozumieli ten cały cykl stres, regeneracja, adaptacja, że my na treningu dajemy ten bodziec, to jest ten czynnik stresowy, a następnie regenerujemy się i przede wszystkim adaptujemy się. I tyle tytułem wstępu. Jeżeli Was temat zainteresował, chcielibyście posłuchać więcej na temat metody intensywnościowej i mojej interpretacji treningu heavy duty, no to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej metody, to chętnie na nie odpowiem w kolejnym odcinku. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak na przykład wygląda w praktyce taki trening, to oczywiście też chętnie go Wam zademonstruję. Także tyle na dziś. Siema.